Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z projektem Sulawesi. Tak, moi drodzy, wygląda obecnie mój baniaczek. Jeśli chodzi o parametry, jest wszystko w porządku, natomiast możecie zobaczyć, że krasnorostów się bardzo dużo pojawiło i to mi mocno przeszkadza. No jak widzicie, krewetkom, krewetkom to oczywiście nie przeszkadza, bo krewetki sobie po tym łażą, skubią, ale wizualnie to nie wygląda najlepiej. I nie bardzo mam pomysł, co można z tym zrobić, no bo kurczę, nie chcę tutaj jakiejś chemii stosować i tak dalej. No ale nie o tym. Najważniejsze, co chciałem wam powiedzieć, to o maluchach, które w końcu zaczęły wychodzić. Tutaj na obrazku widzicie takiego podrostka, który sobie śmiga. Jest kolejny podrostek, jest kolejny i kolejny i kolejny i tego naprawdę się zrobiło dużo. Początkowo myślałem, że nic mi się nie mnoży, że tutaj nic się nie dzieje i tych maluchów, maluchów nie ma, bo samiczek z jajkami naprawdę było dużo. Nadal jest dużo, zresztą jak widzicie na obrazku, aczkolwiek maluchów widać nie było. I byłem troszeczkę tym faktem zawiedziony, szukałem powodów i tak dalej. Nawet kolega do mnie dzwonił wczoraj i się pytał, szopen, jakie masz parametry, bo on zaczyna z Sulawesi. Ja mówię, że mam pięćset mikrosiemensów, że nie wiem, czy nie za dużo i tak dalej, i tak dalej, że powinno może być ciutkę mniej, bo tych maluchów jakoś nie widać. No i po prostu jakby magiczną różdżką dotknął, nagle zaczęły wychodzić i maluchy z pierwszego pokolenia, które widzieliście przed chwilą, i maluchy już z pokoleń kolejnych, na przykład ten maluszek, który sobie gdzieś tam skubie przy tych krasnorostach. Naprawdę jest malusi, malusi, malusi. I co wam powiem, że, że zaczęły one bardziej wychodzić po podmianie wody. Zrobiłem podmianę wody jakąś, nie wiem, godzinę temu, no i te maluszki zaczęły, zaczęły wyłazić i skubać, nie? Tak to ich naprawdę nie było widać. I to są już maluchy właśnie z drugiego albo z trzeciego pokolenia, a te większe już naprawdę sobie śmigają fajnie razem z dorosłymi, nie? Taki maluszek, jak go widzicie tutaj w tym momencie, to, to jest naprawdę drobnica, to jest, yy, trzeba się naprawdę przyjrzeć. Trzeba pierw jednego maluszka zobaczyć, żeby sobie zdać sprawę, z jakim rozmiarem mamy do czynienia i później gdzieś w tym moim gruzowisku szukać, szukać kolejnych. I naprawdę jak zacząłem szukać, zacząłem się naprawdę bardzo mocno przyglądać, to tych maluszków jest dużo i widać, że, że jest chyba okej, że jest wszystko okej, że wszystko fajnie się kręci, także jestem ciekaw, jestem ciekaw, jak to będzie dalej. No mówię, te podrostki Już wyglądają fajnie, radzą sobie fajnie. Maluszków też jest naprawdę dużo, dużo. Także, także spoko. Także tak wygląda mój baniak, takie moje gruzowisko. Mówię, no krasnorosty troszeczkę mnie denerwują, bo to szpeci obraz tego rysunku, tego zbiornika. No ale nie chcę nic dodawać. Także to było na tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć, cześć.